Witaj, Rafał Wrzosek z tej strony. Celem tego spotkania będzie to, żebyś spojrzał prawdzie w oczy. Bo tak jak mówię w innych swoich nagraniach, samoświadomość jest czymś tak naprawdę wręcz najważniejszym w dochodzeniu do wolności finansowej. A więc chodzi o to, żeby umieć spojrzeć na siebie takim, jakim jestem naprawdę. A więc koniec z udawaniem, koniec z oszukiwaniem samego siebie, tylko czas najwyższy, żebyś spojrzał na siebie takim, jakim jesteś naprawdę. A więc żebyś stanął z boku i zobaczył, popatrzył na siebie i w końcu zrozumiał, dlaczego masz w swoim życiu to, co masz. Bo tutaj nie ma miejsca na przypadek. To, że komuś wychodzi, a komuś nie wychodzi, to nie ma po prostu przypadku. Ten pierwszy inaczej się zachowuje, niż zachowuje się ten drugi. Dlatego dzisiaj wypisałem takich 12 przyczyn niepowodzeń. 12 takich według mnie najczęstszych przyczyn porażki, niepowodzeń. To wynika po prostu z moich obserwacji i po prostu wypisałem takich 12 rzeczy, które najczęściej spotykam i przez które właśnie ludzie najczęściej nie radzą sobie z finansami, nie są na drodze do wolności finansowej, chociaż tak naprawdę te rzeczy można odnieść też i do innych dziedzin naszego życia. A więc cóż, zaczynamy. Pierwsza rzecz, pierwsza przyczyna niepowodzeń to jest to, że nie wiem, czego chcę od swojego życia. Wiele ludzi nie wie, czego chce od swojego życia. Jeśli nie wiesz, czego chcesz od swojego życia, nie wiesz dokładnie, czego chcesz, a więc nie ustaliłeś sobie tego nigdy, no to nie wyjdzie. To nigdy nie będziesz człowiekiem wolnym finansowo. Dlaczego? Bo nie wytworzysz w sobie takiej wewnętrznej pasji, takiej wewnętrznej ambicji, tego żaru wokół, tego, że ci się po prostu chce. Tak? Nie będzie ci się po prostu wtedy chciało, po prostu, bo nie będzie tej pasji wewnętrznej w tobie. Bo wiadomo, jeśli jesteś tu i chcesz osiągnąć to, to jak nie wiesz, co chcesz dokładnie od swojego życia, to nie będzie ci się chciało iść tą drogą. Dlatego wiele osób po prostu nie odnosi, nie idzie im, bo nie wiedzą, czego chcą od swojego życia. Tak dokładnie nie wiedzą, czego chcą. Jak chcą się czuć, jak chcą, żeby wyglądał ich dzień, po co mieliby się starać. Tego bardzo ważna rzecz, musisz wiedzieć, czego chcesz od swojego życia. Kolejną rzeczą jest to, że wiele osób wierzy w szkodliwe przekonania. W ogóle o tych przekonaniach to nagrałem inne nagranie, gdzie mówię, jakie są te przekonania. I trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jeśli wierzysz w coś, co nie jest prawdą, to nie wyjdzie. To nie wyjdzie, bo będziesz postępował wedle tej wiary, wedle tych rzeczy, w które wierzysz. Dlatego ja zawsze mówię, że na początku to nie chodzi o to, żeby zdobyć nową wiedzę, tylko najpierw trzeba się wielu rzeczy będzie oduczyć. I musisz być gotowy na to, że będziesz musiał się niektórych rzeczy oduczyć. Bo tym naszym wielkim problemem jest to, że uwierzyliśmy w pewne rzeczy, że mamy pewne myśli w swojej głowie. My jak przychodzimy na ten świat, to nie wiemy nic. Później dopiero wkłada nam się do głowy różne rzeczy, w które zaczynamy wierzyć i wedle nich postępujemy.
A więc musisz w ogóle sobie zdać sprawę, że w pewne rzeczy wierzysz, bo przyjąłeś to za pewnik. Zastanów się, dlaczego w pewne rzeczy wierzysz. Wtedy wyjdzie. Wierzysz, bo po prostu tak zostałeś zaprogramowany. Więc wiara w szkodliwe przekonania. Kolejna przyczyna niepowodzeń. Trzecia rzecz, brak wiedzy. Jeśli brakuje mi wiedzy specjalistycznej, to nie wyjdzie. Czyli trzeba zdobywać odpowiednią wiedzę specjalistyczną. Nie jakąkolwiek wiedzę, nie mieć jakieś tam wykształcenie, tylko trzeba mieć tą konkretną wiedzę. Taką wiedzę, która jest niezbędna do tego, żeby chociażby dojść do wolności finansowej. I trzeba tą wiedzę poznać. Często ludzie zakładają swoje biznesy bez wiedzy i później się dziwią, że im biznes nie idzie, że im biznes upada. Czyli najpierw trzeba się przygotować do prowadzenia biznesu, a dopiero później zacząć go prowadzić. Oczywiście, no wszystkiego nie będziemy wiedzieć od razu, ale już pewien poziom wiedzy powinien być. Powinniśmy wejść na pewien poziom wiedzy, no tego często nie ma, no i biznesy ludziom upadają niestety. Kolejna czwarta rzecz, strach przed krytyką. Strach to jest tak naprawdę najgorsza rzecz, która może nam się przydarzyć. A większość ludzi ciągle żyje właśnie w takim strachu. Ciągle się czegoś boją. A najgorszy jest właśnie ten strach przed krytyką. Co sobie inni powiedzą? Tak? Boję się jakichś hejterów. Boję się swoich znajomych, że sobie pomyślą coś o mnie. Ty żyjesz dla siebie tak naprawdę. I przestań po prostu patrzeć na to, co ktoś inny powie. Tylko zaakceptuj po prostu to, że mogą ludzie mówić różne rzeczy, ale rób swoje. Rób swoje po prostu. Bo jeśli nie przezwyciężysz tego strachu przed krytyką, to nic się nie zmieni w twoim życiu. I wiele osób po prostu boi się wykonywać jakichś ruchów, wyjść poza tą przeciętność, bo się boją tego, co inni o nich powiedzą. To trzeba przepracować w swojej głowie. Może trzeba będzie z pewnych znajomości zrezygnować, skoro ci ludzie cię ciągną w dół, a nie wspierają ciebie. Kolejną rzeczą jest brak wiary w siebie. Nie można czegoś robić, jak się nie wierzy w siebie, jak się nie wierzy w to, co się robi, jak się nie wierzy w swoje usługi, jak się nie wierzy w swoje produkty, to wtedy na pewno nie wyjdzie. Bo jest to głęboko w naszej podświadomości zakodowane, że coś robię, ale w to nie wierzę, że nie wierzę w siebie, że nie wierzę, że jestem na tyle atrakcyjny, żeby ktoś na przykład chciał mi zapłacić jakieś pieniądze. A więc musisz w pełni uwierzyć w siebie, musisz uwierzyć, że to, co robisz, ma sens. No i najlepiej, jakby to faktycznie miało sens. Dlatego trzeba robić rzeczy wartościowe. Wtedy automatycznie powinna być ta wiara większa. Ale ty musisz rozbudzać w sobie tą wiarę w siebie, tak? Bo jeśli tego nie ma, to nie wyjdzie. Trzeba uwierzyć w siebie po prostu.
Szósta rzecz, współpraca z nieodpowiednimi ludźmi. No niestety, jeśli do współpracy dobieramy nieodpowiednich ludzi, jeśli zakładamy firmę z nieodpowiednimi ludźmi, to nie wyjdzie. A to jest bardzo częsta przyczyna niepowodzeń. Zakładam z kimś spółkę, a mamy zupełnie inne wartości. Inaczej patrzymy na świat. Wtedy nie wyjdzie. Trzeba dobierać sobie takich ludzi do współpracy, z którymi mamy podobne wartości, że po prostu patrzymy podobnie na świat. Bo inaczej nie wyjdzie, niestety. I to jest bardzo częsta przyczyna niepowodzeń. Siódma kolejna rzecz. Chęć zarobku bez dawania wartości innym ludziom. Musisz zrozumieć w 100% to, że żeby zarobić, to trzeba coś ludziom dać. I wtedy ci ludzie dają nam za to pieniądze. I tak to działa w normalnym świecie i tak to zawsze powinno działać i tak każdy człowiek powinien po prostu myśleć. A dzisiaj mamy wielu poszukiwaczy pieniędzy. Ludzie nie chcą dawać wartość, nie chcą dawać tej wartości, nie chcą rozwiązywać problemów innych ludzi, tylko chcą brać, nic nie dając od siebie. A wtedy to nie wyjdzie. Tak samo jak ty coś kupujesz, to nie możesz mieć postawy roszczeniowej, że tobie się wszystko należy, a ty nic nie musisz dawać innym. Właśnie najpierw trzeba się nauczyć tego dawania innym wartości, a później się pieniądze pojawiają. Wiele osób wierzy w to, że w internecie pieniądze biorą się z powietrza. Nie, nie ma systemów, jakichś niesamowitych rzeczy, że pieniądze spadają z nieba. Nie, trzeba dać wartość i ludzie za to zechcą zapłacić. Czy to w internecie, czy to w realnym świecie. A więc naucz się dawania wartości ludziom, bo jak będziesz ganiał pieniądze, to nigdy ich nie dogonisz. Ósma rzecz, perfekcjonizm. Perfekcjonizm to jest tak naprawdę brak oznaki, to jest brak wiary w siebie. Musisz po prostu zrozumieć, że nie będziesz wiedział wszystkiego. Oczywiście trzeba zdobyć wstępną wiedzę, ale później to już kolejna wiedza przychodzi z działania. Nie da się przygotować do wszystkiego. Nie da się wiedzieć zawczasu wszystkiego. I musisz to zrozumieć, musisz to zaakceptować. Że zdobywasz wiedzę pewną i już zaczynasz działać. I reszta wiedzy przychodzi już z działania. Ja też kiedyś chciałem wszystko wiedzieć i przez to nic nie robiłem. I wiele osób też tak ma do dzisiaj. Odrzuć perfekcjonizm, zacznij działać po prostu, mimo że nie wiesz w 100% wszystkiego. Trzeba wyciągać wnioski, trzeba umieć wyciągać wnioski później. Dziewiąta rzecz, brak umiejętności komunikacji. Dzisiaj niestety wiele osób ma z tym ogromny problem. Jesteśmy zamknięci w telefonach, coraz gorzej przychodzi nam wyrażanie własnych uczuć, wyrażanie tego, co mamy po prostu w głowie. A każdy człowiek, który osiąga sukcesy, umie się komunikować z innymi ludźmi. Jeśli chcesz prowadzić biznes i zarabiać duże pieniądze, to będziesz musiał rozmawiać z ludźmi. To jest normalne. Tego trzeba się nauczyć po prostu. Trzeba to ćwiczyć.
Jeśli masz, powiedzmy, z tym problem. Bardzo ważna rzecz. Kto umie się komunikować, ma w życiu łatwo. 10. rzecz, brak samodyscypliny. Tak, dlatego szkolenia grupowe nie działają. Takie duże szkolenia, szczególnie z rozwoju osobistego, że się zbiera parę tysięcy osób, jest motywacja, jest pompa, ludzie wracają do domu i znowu nic się w ich życiu nie zmienia. Dlaczego? Bo brakuje ludziom dzisiaj samodyscypliny. Dlatego ja współpracuję z ludźmi indywidualnie, bo tylko wtedy jestem w stanie taką osobę przypilnować. I jak trzeba, to postawić ją po prostu do pionu, żeby się wzięła za robotę, żeby zaczęła robić to, co trzeba robić. Bo to jest ogromny problem, brak tej samodyscypliny. Jeśli ty nie wyrobisz sobie pewnych nawyków, nie staniesz się człowiekiem zdyscyplinowanym, to nie wyjdzie. To jest właśnie ta różnica częsta między ludźmi, którym się udaje, a którym się nie udaje. Że ci jedni mają dobre nawyki, a ci drudzy no, nie mają tej samodyscypliny. Tak? W styczniu siłownie są pełne ludzi, a w lutym już znowu są pustki. Dlaczego? Bo ludziom brakuje samodyscypliny. Tak samo w sporcie, jak i w biznesie. 11. rzecz, nieszanowanie swojego czasu. Ludzie, którzy dochodzą do wolności finansowej w sposób przemyślany, bardzo mocno szanują swój czas. Każdą minutę swojego życia. Nie tracą czasu na oglądanie telewizji, nie tracą czasu na czytanie książek, które już im nic nie dają, tylko każdą minutę starają się wykorzystać na to, co niezbędne. Na to, co powinni robić. Tylko musisz nauczyć się szanowania swojego czasu w 100%. Bo jeśli ty tak udajesz, nawet jak promuję nie swoją firmę, to to jest strata czasu, tak? Bo ja mogę w tym czasie promować swoją markę, swoją firmę. Nie jakąś firmę z marketingu sieciowego. Ja wolę z siebie promować swoją markę, bo to mi daje większy potencjał. Tak samo koncentrowanie się na różnych biznesach. Na jednej rzeczy się najpierw skoncentruj, a później na innych rzeczach, tak? Czyli trzeba wycisnąć ze swojego czasu maksimum. 12. rzecz, złe zarządzanie pieniędzmi. Samo zarobienie dużej ilości pieniędzy jeszcze nic nie zmienia. Trzeba umieć nimi zarządzać. To jest pewien nawyk. Dlatego już przy małych pieniądzach powinno się po prostu robić tak, żeby nigdy nie wydawać wszystkiego. Żeby po prostu nie gonić za tym konsumpcjonizmem, za tą szybką gratyfikacją i od razu wszystko wydawać. Trzeba się nauczyć po prostu panowania nad emocjami i nie wydawania wszystkiego. Bo przy większych pieniądzach też można wszystko wydać. Tak jak małe pieniądze można wydać, tak samo i duże. A więc trzeba się nauczyć zarządzania pieniędzmi. To jest te 12 takich przyczyn niepowodzeń, które uważam, że są najczęściej spotykane w dzisiejszych czasach. Zastanów się, z czym masz problem, ale nie przejmuj się, tylko zrozum, że musisz wtedy nad tym pracować. Jeśli nad tym zaczniesz pracować, to jestem przekonany, że będziesz miał wyniki. Jeśli będziesz oszukiwał samego siebie, że jest wszystko ok i nie będziesz chciał się zmienić, to i życie ci się też nie zmieni. Tyle ode mnie. Słyszymy się w kolejnych nagraniach.